Widzowie, mamy tu nowego MacBooka yy, i generalnie zanim zaczniemy go oglądać, to mm, zachęcam do zostawienia suba, bo nasz cel to jest dziesięć tysięcy subów i też pokażemy swoją twarz. Zostawcie lajka i mm, rozpoczynamy. Także tu mamy piękne, nowiutkie klawisze. Touchpad jak, jak w MacBooku, takie niebieskie wykończenia. Wszystko pięknie. Patrzcie, nawet to tak. Patrzcie, jak to fajnie klika. Ekran też bardzo dobry jest. Tu mamy też piękny. Tu mamy jakieś takie płyty. Procesora nie ma, bo wzięliśmy wersję bez procesora, żeby była tańsza. Realnie tu nie wiemy, co jest, bo to się jest zepsute, bo, ale to nie znaczy, że był używany. No, tu mamy jakieś przyci- przyciski albo jakieś ikonki. No, zresztą nie ważne. To koniec tej prezentacji i w zasadzie to tyle.